Witam serdecznie, nazywam się Judyta Żybura. Jestem instruktorem fitness, jogi i tańca z Gorzowa Wielkopolskiego. Na co dzień prowadzę teraz głównie zajęcia dla dzieci z tańca, z akrobatyki, a, a także tańce dla seniorów, disco, dance, taniec towarzyski. Poza tym skupiam się na zajęciach prozdrowotnych typu pilates, joga i zdrowy kręgosłup. Oprócz codziennych zajęć, pracy zawodowej, dużo energii poświęcam w ciągu całego tygodnia dla mojego synka ośmioletniego Macieja, który też uwielbia tańczyć, chodzi też na basen, jak jest ładna pogoda, wychodzimy gdzieś na spacerki, na rower, więc pochłania dużo mojej energii w ciągu tygodnia, poza tym też lekcje, no i w ogóle po prostu codzienne spędzanie czasu razem. Do projektu Duo Life dołączyłam się zupełnie przez przypadek ponad rok temu. Była po prostu pandemia i wszystko zostało praktycznie zamknięte. Wszystkie sale fitness, różne inne miejsca po prostu, w których były zajęcia ruchowe prowadzone, zostały to, to zajęcia po prostu zostały totalnie zawieszone. I zostałam z dwoma zajęciami online i niestety nie byłam zadowolona z tych zarobków, ponieważ na zajęcia online też tyle osób nie było chętnych. I właśnie wtedy byłam w międzyczasie na warsztatach tanecznych, poznałam tam swojego senior managera obecnego, który przedstawił mi projekt, wytłumaczył, o co w tym wszystkim chodzi. Zaczęłam się coraz bardziej temu przyglądać, nauczyłam się dużo, dużo nowych, ciekawych rzeczy. No i dzięki takiej pracy systematycznej, drobne kroczki każdego dnia, na obecną chwilę zostałam już liderem zespołu. Mam z tym projektem pewne plany. Przyszłościowo na pewno chciałabym zostać kierownikiem zespołu i dążę do takiej wolności finansowej. Na obecną chwilę jest to dla mnie taki dodatkowy zastrzyk finansowy. I pomimo, że teraz wróciłam w pełni do swojej pracy zawodowej, ja tak naprawdę nie wiem, co będzie za chwilę, czy za dzień, czy za dwa, na przykład ktoś mi nie odmówi po prostu pracy w jakimś klubie z różnych względów, czy to pandemia, czy po prostu różne zdarzenia, które mają teraz miejsce na świecie. A tutaj dzięki działalności w tym projekcie mogę z czasem osiągnąć po prostu tą wolność finansową.
Oprócz tego, że zarabiam tutaj pieniądze, też jest istotne dla mnie zdrowie. Zresztą od początku, od młodych lat dzieciństwa, tak naprawdę już od szóstej klasy podstawówki, no, przez moje życie przewijał się ruch, taniec, akrobatyka, później joga, fitness i codzienna dieta była dla mnie bardzo istotna. Dzięki tutaj działalności w tym projekcie mogę korzystać z suplementów diety, które uzupełniają tak naprawdę moją codzienną żywność, bo niestety brakuje teraz wielu, wiele składników w pożywieniu. I mam energię tak naprawdę cały rok, nie zapadam na przeziębienia. Tak samo moje dziecko jest bardziej odporne na, na różne choroby i po prostu no, nie jest tak często w domu, tak jak inne dzieci z jego szkoły. Jeżeli chciałbyś dołączyć się do tego projektu, jak najbardziej zapraszam Cię teraz do obejrzenia krótkiej prezentacji. Zapisz sobie przynajmniej trzy pytania, ja chętnie Ci odpowiem po obejrzeniu prezentacji. Wypełnij ankietę, która się znajduje poniżej i jak najszybciej się na pewno do Ciebie zgłoszę. I tak naprawdę nie zastanawiaj się nad tym, czy się tutaj nadajesz do tego projektu, bo ja też tak myślałam wcześniej, zupełnie nie wiedziałam, o co tutaj chodzi, nie wiedziałam, czy się odnajdę, po prostu otworzyłam swoje serce na nowe możliwości, na ludzi i okazało się tak naprawdę, że nie wiadomo, kiedy można osiągnąć tutaj sukces. Wystarczy po prostu chcieć, a z czasem nawet nie będziesz wiedział, kiedy możesz tutaj mieć naprawdę wyniki. Nie każdy Twój dzień będzie wyjątkowy.
Na wstępie chciałem Ci pogratulować, bo skoro oglądasz ten materiał, to znaczy, że jesteś osobą, która szuka rozwiązań na wyzwania dzisiejszego świata. Wiem, że w życiu zdarzają się trudne momenty, ponieważ tak jak Ty, ja również mierzę się z codziennością. Niestety, dzisiejsza cywilizacja, szybkość życia i brak empatii zacierają priorytety. Chcąc zrobić coś inspirującego dla siebie i wartościowego dla innych, postanowiliśmy wraz z moimi przyjaciółmi Piotrem, Norbertem i Łukaszem stworzyć wyjątkową firmę, w której będziemy współpracować tylko z osobami, dla których drugi człowiek jest naprawdę ważny.
Nie zgadzaliśmy się z tym, że ludzie traktowani są przedmiotowo.
Dlatego postanowiliśmy, że zrobimy wszystko, aby poprawić jakość i standard życia każdej napotkanej na naszej drodze osobie.
Nie miałem wątpliwości, że będzie to projekt zmieniający ludzkie życie.
Zdecydowaliśmy, że stworzymy nowoczesny model biznesowy w oparciu o najnowsze trendy. Model, który jest odpowiedzią na zmieniający się świat, na zmieniającą się świadomość ludzką. Wybraliśmy najlepsze rozwiązania z różnych form prowadzenia biznesu. Połączyliśmy w jedno i postanowiliśmy, że każdy nasz pomysł, każde nasze działanie będzie z myślą o człowieku, bo dla nas człowiek jest największą wartością.
Etyka jest dla nas najważniejsza. Dlatego wymagamy jej od siebie oraz od naszych partnerów. W kwestii wspólnie ustalonych zasad i procedur nigdy nie idziemy na kompromisy.
Świadomy człowiek żyje świadomie. Dlatego zdecydowaliśmy się wspomóc ludzi w rozwoju w trzech obszarach. W zdrowiu, w rozwoju osobistym i mentalnym i w biznesie. Chyba każdy na świecie chce się czuć dobrze każdego dnia, chce mieć energię każdego dnia, chce być zdrowy. Dlatego też w trosce o ludzi stworzyliśmy fundację, która w wielu krajach prowadzi kampanię społeczną Żyję Świadomie.
Mimo rozwoju medycyny niestety stale rośnie ilość osób dotkniętych chorobami cywilizacyjnymi. Dlatego nasi eksperci dzielą się swoją wiedzą oraz wyjaśniają, jak ważna jest profilaktyka i pokazują skuteczne metody, jak radzić sobie z tymi wyzwaniami.
Wspieramy ludzi w edukacji finansowej i uczymy umiejętności, które sprawiają, że zarabiają więcej pieniędzy w swoim życiu.
Współpracujemy z międzynarodowymi ekspertami, wraz z którymi przygotowaliśmy gotowe programy rozwojowe, dzięki którym człowiek może lepiej wykorzystywać swój potencjał, może przekraczać kolejne granice swoich możliwości i uzyskiwać lepsze rezultaty.
Dzięki temu tworzy się społeczność pozytywnych ludzi, którzy wzajemnie się wspierają i motywują do efektywnego działania.
Dlatego stworzyliśmy produkty o najwyższej jakości, których cena jest przystępna dla każdego. To niesamowite, jak codziennie słyszymy tysiące historii ludzi z całego świata, którym pomogły nasze produkty. Mamy już dziesiątki tysięcy klientów na całym świecie, a każdego miesiąca przybywa tysiące kolejnych.
Wraz z naszą społecznością wspieramy między innymi projekt Fundacji Help Furaha. Pomagamy chorym dzieciom i ich rodzinom w Kenii.
Stworzyliśmy solidny, uczciwy plan marketingowy, który już od samego początku właściwie wynagradza każdą zaangażowaną osobę. Jak dotąd wypłaciliśmy już kilkanaście milionów euro, ale to dopiero początek.
Chcemy, aby nasza społeczność zwiedziła najpiękniejsze miejsca na ziemi, dlatego zabieramy każdego roku setki osób w różne zakątki świata.
Daliśmy możliwość już kilkuset osobom przemieszczać się luksusowymi samochodami marek naszych partnerów strategicznych. A to za sprawą programu, który stworzyliśmy właśnie z myślą o takich osobach jak ty.
Nazwaliśmy naszą firmę Duo Life, bo chcemy dawać ludziom szansę na drugie, lepsze życie.
Abyś zrozumiał naszą intencję i szansę, jaką mamy dla Ciebie, stworzyliśmy rewolucyjne narzędzie, które przekaże Ci potrzebne informacje w bardzo prosty i dostępny sposób. System zaprojektowany jest tak, aby większość czynności wykonywać za Ciebie.
To wyjątkowy czas. Tylko w samej Europie potencjał to siedemset milionów ludzi, którzy potrzebują tych rozwiązań. Kolejnymi rynkami będą Ameryka, Azja i Afryka, a niebawem marka Duolife będzie znana na całym świecie.
Dlatego zapraszam Cię do naszego świata i jestem przekonany, że jeżeli tylko ruszy z nami w tą podróż, każdy Twój dzień stanie się wyjątkowy.